I chodzi o to, że po prostu, żebyśmy się przybili tam i wtedy by świat zobaczył, na jakim poziomie jest polskie M M A, jest na wysokim.
Wróćmy do gali Angels of Fire. Obserwujesz walki w formule M M A tutaj podczas tej gali. Jak oceniasz poziom naszych zawodników prezentujących się dzisiaj?
Dzisiaj widziałem walki, dużo młodych, młodych chłopaków walczyło. No widać, dużo, dużo jeszcze pracy jest zawsze, nie? Ale tutaj widać chęć walki, dobre walki były i niektórzy walczyli w parterze, niektórzy sobie woleli bić się w stójce i wiesz, tutaj jest o to chodzi, że z wiekiem, z czasem, od, w zależności od ilo, ilości treningu, e, będą zmiany w lepszą stronę.
W kategorii osiemdziesięciu czterech kilogramów, w której rywalizujesz na co dzień, e, jesteś najwyżej sklasyfikowanym e, Polakiem. Jakie są zatem twoje marzenia sportowe na przyszłość?
Ja zawsze mówiłem na początku swojej kariery, ja marzę o tym, żeby się bić wśród najlepszych. Ja nie potrzebuję być najlepszym na świecie. Na razie starczy mi, że się biję wśród najlepszych. Udało mi się to. Jestem szczęśliwy, że Polska, e, zrealizowałem swoje marzenie w Polsce, trenując w Polsce, trenując w polskim klubie w Olsztynie i, i to mi się udało. A co do przyszłości, jeżeli będzie taka okazja bić się z, o najlepszy, o najlepszy, czyli o pas, no to bardzo chętnie.
Czy to już jest docelowy twój styl walki M M A, bo były zapasy, było karate. Czy M M A jest tym sportem, w którym będziesz się realizował już do końca?
No było tak, że trenowałem karate dla siebie, wiesz, byłem, studiowałem też, trenowałem tak rekreacyjnie. Więc e, co do... Ale zawsze marzyłem, żeby się bić w M M A, podziwiałem tych ludzi, którzy się biją w M M A. I mówię jeszcze raz, udało mi się zrealizować swoje marzenie i wiesz, to tym, w tym zostanę do końca.
Dlaczego y, nie mamy okazji obserwować cię podczas gali Angel of Fire?
Wiesz, ja teraz się biję w K S W, w Federacji K S W, mam podpisany kontrakt. E, mam nadzieję, że będę się bił w przyszłym roku, bo na razie mam zakontraktowane walki za granicą, ale planujemy, że wystąpię na K S W, więc też zapraszam jedenastego grudnia na K S W. Bardzo wielka gala, więc będą fajne, fajne walki.
Dziękujemy serdecznie. Mamed Chalidow, najlepszy Polak w kategorii osiemdziesięciu czterech kilogramów w rywalizacji w M M A. My wracamy do komentatorów.
No, Mamed Chalidow, Przemek, pokonanie Jorge Santiago w Sengoku. No to wyczyn nie lada już. Czwartego pokonał czwartego zawodnika na listach światowych.
I wygrana, i co ważne, styl. Wygrana w sto sekund naprawdę zrobiła wrażenie na wszystkich, także Mamed może liczyć na to, żeby, że będzie zapraszany na różne gale na całym świecie. Wiem, że bodaj w lutym chyba wraca do Japonii, żeby ponownie tam walczyć.
A więc Polacy pokazują się na całym świecie. Będzie jeszcze okazja o tym powiedzieć. A teraz, drodzy Państwo, walka w formule K jeden w kategorii do pięćdziesięciu siedmiu kilogramów. Eee, W tych spodenkach czarnych, powiedzmy, Mateusz Rajewski z Rajewski Team Płock to bardzo ciekawy zawodnik. Raz, że młody, ma dopiero szesnaście lat, a już sporo osiągnięć na swoim koncie ze słynnego teamu Rajewskich. Tata Robert Rajewski, który jest trenerem, i czterech braci. Mateusz właśnie, Sebastian, Łukasz, który będzie dzisiaj także walczył, i Robert Junior oraz Iza Rajewska, czyli jedna siostra.
Ale doskonałe, powiem szczerze, jestem pod wrażeniem e, przeglądu i low kicków Rajewskiego. No, pamiętajmy o tym, że chłopak ma szesnaście lat i rzeczywiście no, e, na zimno wykonuje te low kicki i wkłada w nie całe swoje ciało. No tutaj w tej formule tutaj zawodnicy mają akurat ochraniacze na golenie, więc one mniej bolą niż gołą nogą, ale to wszystko, ale to wszystko jednak czuć.
Ach, ładny był ten. Ale też się czuje. Piękne, frontalne teraz kopnięcie. Proszę zwrócić uwagę, że bez zbędnego ruchu tak naprawdę walczy Mateusz Rajewski. To jest przygotowane wszystko. Teraz szybki low kick na wewnętrzną część lewej nogi. Michał Polak, jego rywal, to kickbokser, który próbował swoich sił w boksie. Spisywał się bardzo dobrze, no ale jednak kickboxing to jest to, co lubi najbardziej. Brązowy medalista Mistrzostw Polski w full kontakcie z tego roku, a także brązowy medalista Mistrzostw Polski w low kicku ze Starachowic. Chłopiec, który tak naprawdę żyje tylko i wyłącznie boksem. No, aż dziesięć jednostek treningowych tygodniowo sobie aplikuje i to bardzo ciężkich. Jak na młodego zawodnika to bardzo dużo. A ładnie teraz znowu ten low kick. O, teraz mamy
A i tutaj widać każdy, każde kopnięcie w wykonaniu Rajewskiego jest wykonane ze złymi intencjami, tak żeby po prostu zrobić przeciwnikowi krzywdę.
Mateusz Rajewski na naszych ekranach w tej chwili Michał Polak. E, a w narożniku czerwonym Mateusz Rajewski. Tak jak mówiłem, szesnaście lat, metr siedemdziesiąt jeden wzrostu. Bardzo dynamiczna była ta pierwsza runda.
Ręce ma gorsze, on nie, on nie chce się z tobą boksować.
Spore, ostre wymiany w półdystansie, szczególnie te pięściarskie, a także bardzo ładne wejścia, czy też frontalnym kopnięciem, czy tak jak teraz low kickiem. I kolejne. Oj, to musiało boleć. Bardzo mocny low kick na udo i teraz na wewnętrzną część nogi.
Widać, że te kopnięcia wytrącają Polaka z równowagi.
Rajewski, złoty medalista Mistrzostw Warszawy w Wushu Quinda. To także zawodnik mistrz Polski juniorów w kickboxingu low kick, brązowy medalista Mistrzostw Europy w kickboxingu low kick z Chorwacji. Dwukrotnie zwyciężał Mateusz Rajewski na Młodzieżowej Lidze Kickboxingu. No, ma tych osiągnięć mimo młodego wieku sporo już na swoim koncie. Oczywiście jest też w kadrze kickboxerów. Ach, ładna jest ta akcja. Bardzo ładna jest ta akcja.
Zaczyna akcję low kickiem i kończy akcję low kickiem.
I kończy.
Tutaj nie marnuje za dużo sił właśnie na takie efektowne, ale mało efektywne, wysokie kopnięcia.
Powie po prostu to, co jest skuteczne.
No ale... Ach, teraz było ładne przepuszczenie i zaatakowanie low kickiem. Bardzo ładnie czyta akcję swego rywala Mateusz Rajewski.
Ale teraz zapunktował ciosami e, bokserskimi Polak. Ja się dziwię troszeczkę e, taktyce Polaka.
Oj,
On
czyżby było kopnięcie w krocze?
no, chyba się ten low kick e, ześliznął po udzie.
Zresztą mimo, mimo że zawodnicy mają suspensorium, czyli ochraniacze specjalne, to jednak mocne trafienie i kopnięcie. Sędzia.
No te ochraniacze nie są zbyt duże. No, to nie są takie ochraniacze jak w boksie zawodowym, które chronią również e, całą jakby obręcz biodrowe, tak, bo takie, taki suspensor nie pozwalałby, nie pozwalałby wykonywać kopnięć.
Czyli tu podbrzusze całe, tak. O, zobaczmy raz jeszcze. O! Nie wiem, czy widziałeś, tutaj na powtórce wyraźnie było widać lewy low kick w wykonaniu Mateusza Rajewskiego. Może raz jeszcze zobaczymy tę powtórkę. W każdym razie było to tak, przyznam się szczerze, na krawędzi, wysokie kopnięcie na wewnętrzną część uda od lewej strony.
No ale naprawdę jest taka, że nawet jeśli było to na krawędzi <laughs> celnie, no to musi boleć.
Tak, tak. Ach, teraz wymiana. Trochę chaotyczna jest ta wymiana w półdystansie. Bardzo ładnie boksuje Rajewski. Z głową. I znowu potężny low kick, dwa, trzy ciosy i low kick.
No a Polak, mówiąc szczerze, powinien zacząć boksować z bliska
Jest dobry Michał Polak, w, jeżeli chodzi o techniki ręczne.
i,
Powinien zdecydowanie dążyć do półdystansu.
i powinien właśnie powinien to wykorzystywać. Aczkolwiek Rajewski no bardzo sprytnie w momencie, kiedy Polak atakuje, schodzi z linii ataku, tak jak teraz, żeby ponowić swój atak.
Ach! Niezwykle, niezwykle dynamiczny jest w tych atakach Mateusz Rajewski. Ładnie teraz wyprzedził swego rywala Polak. Trzyma wysoko gardę. Aż mocno ma te low kicki Rajewski.
Dobra praca nóg. Nie widać też na jego twarzy w ogóle zmęczenia.
Jeszcze dziesięć sekund do końca tej walki. Dwie rundy, trzyminutowe. Ładny był ten lewy na korpus. I znowu też bardzo dobrze pięściarsko przygotowany jest Rajewski. Ze skrętem biodra, ładnie ze skrętem barku wychodził z tym lewym, który wydłuża automatycznie ten cios, trafiał w korpus swego rywala.
No Rajewski właściwie nie marnuje tutaj uderzeń. To każde uderzenie, e, nawet jeśli nie jest perfekcyjnie czyste, one, one sprawia, że przeciwnik traci równowagę.
A więc w, w programie mieliśmy napisane dwie rundy. To są trzy rundy jednak, dwuminutowe.
I za moment ta runda decydująca. W narożniku w tle widzimy Michała Polaka, a to Mateusz Rajewski. W jego narożniku oczywiście ojciec Robert Rajewski, który tłumaczy swemu synowi, jak... No w zasadzie Mateusz nie powinien nic zmieniać w kolejnej rundzie. Walczy naprawdę dobrze. Ta akcja, którą ma przygotowaną, czyli rozpoczyna od prawego low kicku, następnie idzie lewy, prawy, prosty i natychmiast kolejny low kick. Poczyniła dużo szkód u Michała Polaka.
No tylko znając ambicje Rajewskiego, będzie chciał wygrać tą walkę przed czasem, a przynajmniej w jak najlepszym stylu. Ale teraz potężny low kick Polaka, choć Rajewski później zszedł i skontrował sam low kickiem.
Ach, ładnie teraz.
No i teraz zaczęła się wojna na wyniszczenie.
No i zobaczymy. Teraz mocny low kick i low kick. I teraz prawy na prawy. Obydwaj przestrzelili te prawe. I teraz ładny prawy, lewy i prawy.
A i teraz doskonała, doskonały prawy w wykonaniu Polaka.
Znowu prawy. Ładnie trafił Michał Polak. No i pytanie, ile sił zachował Michał Polak? Teraz próbował taki
A i teraz to za wolne, z, ze zbyt daleka.
ten szeroki lewy. Zdecydowanie lepiej radzi sobie w zwarciu, też w półdystansie Michał Polak. Potrafi znaleźć lukę. Ach, i teraz mocne kopnięcie kolanem, znowu w krocze. Sędzia zwraca uwagę Mateuszowi Rajewskiemu. Kolejny czas na odpoczynek ma Michał Polak.
No i,
Bardzo dobre otwarcie tego starcia przez Michała Polaka. Kilka mocnych, szczególnie ten dwukrotnie prawy zadany tu przy linach.
ale on sobie po prostu z Rajewskim lepiej radzi wtedy, kiedy atakuje. No, kiedy zostawia inicjatywę mm, Rajewskiemu. No ten zaczynając i kończąc każdą akcję tym mocnym low kickiem sprawia, że właściwie
O, i to jest to kopnięcie kolanem.
no niestety takie sytuacje w K jeden szczególnie zdarzają się no, ze względu na techniki właśnie i kolanem, i na low kick.
O, spróbował teraz akcji Rajewskiego z kolei Michał Polak, czyli zaczął od lewego low kicka, potem dwa ciosy i prawy low kick. Ładnie trafił teraz.
A i teraz doskonały lewy, prawy w wykonaniu Polaka.
Nie rozumiem, dlaczego od początku tak naprawdę nie próbował rozstrzygnąć losów tego pojedynku na pięści. Polak ładnie jeszcze low kickiem. Zahaczył na koniec swego rywala Michał Polak. Teraz znowu trafił lewym. Ładnie zablokował, teraz znowu lewy.
A i teraz
Przyznam się szczerze, że bardzo podoba mi się końcówka tego pojedynku w wykonaniu Michała Polaka.
teraz.
Teraz piękna cała seria trzech, czterech ciosów prostych.
No ale to już końcówka trzeciej rundy i nie sądzę, żeby teraz...
Trafił teraz prawym i proszę.
No i
I teraz na kolano.
Zamroczony przez moment, oszołomiony był delikatnie
No i powiem, że rzeczywiście w tej chwili Polak może sobie pluć w brodę, że nie boksował tak w pierwszych dwóch starciach.
od początku.
Próbował walczyć technicznie i z mocno kopiącym Rajewskim okazało się to zbyt trudne.
Zdecydowanie zmienił nieco styl walki Michał Polak w drugiej części tego pojedynku, kiedy bardziej zdecydowanie przechodził do półdystansu, mocniej angażował swoją najmocniejszą broń, jaką tak naprawdę posiadał, czyli ciosy pięściarskie, boks lewy, prawy. I tym wielokrotnie poczynił, tak jak mówiłem, dużo szkód swemu rywalowi. Parę razy włączył low kick na początku. Ach, to było mocne kopnięcie. Prawy low kick i proszę. I te ciosy, o których wspominałem. Kiedy zdecydowanie atakował Michał Polak, Mateusz Rajewski gubił się w obronie wówczas. No i
No ale nie wiem, czy to wystarczy na to, żeby wygrać z Rajewskim.
z gospodarzem Mateusz Rajewski. Tak jest. Niezadowolony jest. Łapie się za głowę Michał Polak.
Ale myślę, że Polak, jeśli wyciągnie z tego wnioski, dojdzie do niego, jak ważna jest taktyka i pomysł na walkę, to można mu wróżyć również dużą przyszłość w kickboxingu.
No przyznam się szczerze, że byliśmy świadkami naprawdę ładnego pojedynku, żywego, dynamicznego.
To była, to była naprawdę dobra walka.
I proszę Państwa, warto wziąć pod uwagę fakt, że byli to młodzi zawodnicy, szesnastolatkowie. Brawa dla Mateusza Rajewskiego, który miał, to jest ponad czterdzieści walk już stoczonych, tylko trzy porażki, pięć nokautów.
No powiem szczerze, ojciec go nie oszczędza.
<laughs> Tak, żadnego ze swoich synów i jednej córki, a my przenieśmy się do Bogusława Soleckiego.
Z nami wiceprezydent Płocka Dariusz Zawicki. Panie prezydencie, Płock staje się taką polską stolicą sztuk walki. Jak to się robi?
No rzeczywiście pomału, pomału stajemy się kolebką sportu walki. To już szósta edycja. Ona rzeczywiście to jest impreza, która już na stałe weszła do kalendarza imprez sportowych w Płocku. Myślę, że one i tak na randze jeszcze będą mogły zdobywać, ponieważ w przyszłym roku odbieramy ogromną halę sportową, to znaczy